Siema, dzisiaj będę otwierała mojego jedynego cocker spaniela. Mojego nowego pet shopa. Dobra, zabieram się do otwierania. Długo na niego zbierałam. Tu jest. O, taka naklejeczka z soczką. Dobra, teraz będziemy musieli się uporać. Zaraz wracam, tylko pójdę po nożyczki. Jestem. Tylko wezmę nożyczki i już będzie po wszystkim. Ach, nienawidzę tych gumek, one zawsze są takie. Teraz mydełko i łódeczka. I tutaj wanna. Oto jest mój nowy cocker spaniel. Nazwę go Emily. Sorry, że tak krótko, ale nie mogłam się doczekać. Z wanienką. Mój pierwszy cocker spaniel. Na razie.